Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR, jesteśmy z Gosią i będziemy oceniać skiny w C S-ie. Halo Gosia?
Witajcie.
I, i, i Gosia, coś miałaś jeszcze powiedzieć, pamiętasz?
A, tak, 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 pamiętam. Eee, zostawcie lajka w górę koniecznie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i uderzcie w dzwon. Polecam.
Tak, dokładnie, uderzenie w dzwona jest najlepsze. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy od razu ocenianie skinów. Będzie fajnie, wydaje mi się, że ta seria troszeczkę nabierze kontrastu dzięki temu i zobaczymy. Dobra, jaki pierwszy skin się trafi? Pierwszy skin, no Gosia chyba powie, że ładniutki, nie?
No to jest takie stereotypowe, że dziewczyny lubią różowy przecież. No nie, mogłyby być te kolory odwrotnie po prostu. Bo ja tak nie szaleję za różowym.
Co? A mi się podoba.
<laughs> No dobrze, no.
Nie chodzi o stereotypowy, po prostu chodziło, że jest ładny, no.
Okej. Aha, no to według ciebie, no.
No ale zobacz, patrz, to jest w grze pokazane, jak wygląda ten skin. Zobacz, jaki ładny.
No, no dobra, no nie, nie mówię, że jest brzydki, po prostu wydaje mi się, że widziałam ładniejsze.
No, no nie no wiesz, w sensie pewnie, o, no tak to brzydko wygląda, no ale wiadomo, on jest już, tu są zdarte ogólnie, nie, bo to Gosia niekoniecznie musi wiedzieć.
Aha.
Tak wygląda zdarty skin, a tak wygląda, no bo wiesz, są różne jakości skina, nie?
A czemu zdarty? Czemu?
Jest tutaj Factory New, jest tam, no najniższe to jest Battle Scarred w każdym razie, Field Tested i tak dalej, nie?
Aha. Okej. A czy one się różnią ceną, jak się kupuje, czy one się w trakcie jakby zużywają?
Nie, one się nie zużywają w trakcie, one po prostu się różnią ceną, bo mają tak jakby taką jakość przypisaną od dropa od razu.
I co, i te zniszczone są droższe?
Są czasem droższe niektóre skiny, ale z reguły droższe są te, które są wyższej jakości, czyli na przykład właśnie te fabrycznie nowe, nie? No nieważne, w każdym razie, jeżeli chodzi o skina, no to wiadomo, no Zenix, no to do czego może być nawiązanie Phoenix, nawet tak wygląda, nie?
No dobra. Może być, no spoko.
Może być. No i jeszcze to jest model trzy D, nie wiem, czy się odpali, bo czasem się bagują te modele trzy D. O Jezu, wygląda okropnie, a dobra, doczytało się wszystko. Ej nie, fajniutko, podoba mi się, naprawdę.
Hmm.
Chciałbym zobaczyć go w grze, serio, w jakiejś skrzynce najnowszej. W ogóle popatrz, kiedy on był wrzucony, szóstego września, zamieszczony, a zaktualizowany siódmego listopada.
Wow.
Kurde, to aż dziwne, że dopiero go widzę, bo ja nie pamiętam, żebym miał go. Może kiedyś go miałem na ocenianiu. E, to jest w ogóle Gosi konto, tak by the way, ale to tam nieistotne. E, może się, mogą się tutaj pojawić, tak, włamałem się dokładnie, mogą się tutaj pojawić jakieś skiny, <laughs> tak, Hackerman, których, e, które już miałem kiedyś i wiecie, mogłem nie pamiętać, no bo to było dawno dosyć.
Włamał mi się. Hackerman.
E, czy jest tutaj pokazane na przykład na modelu? Nie, tylko jest jego kolekcja i tak dalej. I o, ten U S P, nie wiem, wydaje mi się, że też go gdzieś widziałem, ale no to nieważne, no to jest Cyrex. Co? To jest...
Nie, nie, idź dalej, idź dalej.
Ładny jest, ładny. Jezu, przecież ludzie cię znienawidzą w komentarzach.
<laughs> No trudno, przeżyję.
Naprawdę, ludzie cię znie... O, ale bajer.
Ojejku.
Co, zły?
Ja bardzo nie lubię czaszek po prostu.
Nie lubisz czaszek, mówisz? A, a Nimca, a Dorororo chciałaś oglądać.
Może jestem jakaś dziwna, ale czaszeczki mnie przerażają i nie podobają mi się. Ale, ale, ale ja nie lubię takich grafi-, grafik czaszek, o, w ten sposób.
Dla osób, które nie ogarniają w ogóle, co to jest Dorororo, to jest taki animiec, w którym główny bohater, przynajmniej tam chyba na początku, czy coś ma, nie ma w ogóle twarzy normalnie, tylko ma czaszkę zamiast twarzy, to jest straszne.
No ale to jest spoko, ale ja nie lubię, jak są właśnie jakieś takie grafiki i one próbują być ładne. Nie wiem, po prostu mi się to nie podoba.
Ale co, nie jest ładna?
Tak samo tatuaże z czaszką.
A jest estetyczna według ciebie, czy nie?
No nie wiem. Nie wiem, ja czuję wewnętrzną niechęć od razu.
Mi się wydaje, że jest... Nie wiem, ja uważam... Jakby ten, ten skin w ogóle trafił do gry, to jestem pewny, że ta czaszka byłaby zamieniona w sensie w chińskiej wersji jakby jakąś głową robota po prostu, nie? Jestem stuprocentowo pewny.
No to wolałabym chińską wersję.
No dużo osób w ogóle lubi chińską wersję, ale ja uważam, że po pierwsze ten skin jest mega estetyczny. Naprawdę jest mega estetyczny. Widać w ogóle, ile jest nastarania przy takich skinach. Ostatnio bardzo fajne się właśnie te skiny trafiają.
No właśnie wydaje mi się, że nawet trochę za dużo na nim jest.
Czy ja wiem? No może troszeczkę jest zasyfiony, ale...
Że w sensie to było widać, jak trzymał koleś w grze.
No ta, to tak, ale no wiesz co te...
Na przykład. To tak się zle, tak za dużo troszkę jak dla mnie.
No... No może trochę za dużo jest, to fakt, ale tutaj wygląda według mnie fajnie. Już w grze trochę gorzej, no to w sumie coś w tym jest, że jest za dużo tego. No, no bardziej mniej powinno być, o może tak. <laughs> Kilka Film Collection, no dobra, nieważne, ale dam tak, bo jest według mnie ładny i lecimy dalej po prostu. E, ojeju, co to jest? <laughs> Ej, w sensie... W sensie jest fajny, no bo też jest rysowany, nie?
Ojejku.
I to też widać na staranie. Ta, ta część mi się szczerze w ogóle nie podoba, w sensie ona jest taka jak graffiti, coś takiego może?
No.
Nie wiem, jak to nazwać.
Nie jest zły. Podoba mi się bardziej niż ten poprzedni.
Naprawdę? No nie wiem, w sensie...
Naprawdę.
Słuchaj, zobaczymy, jak on wygląda tak bezpośrednio in-game. No, na pewno in-game wygląda lepiej, nie? Imo też. To, no, wygląda lepiej, to prawda.
No tak. A pokaż to następne zdjęcie.
To jest tego, jak się niszczy, nie? W sensie według jakości. No, tak fajne, nie?
No, no spoko.
Tylko się trochę ściemnia i ewentualnie troszeczkę zdziera w niektórych miejscach. Tutaj widać, że też przeskakuje, nie wiem czemu.
Ten ciemniejszy jest ładniejszy.
Patrz, tutaj widzisz? Ten, nie wiem, czy widzisz moją myszkę, ale widzisz, tutaj to niebieskie przeskakuje na czerwone, nie wiedzieć czemu.
Tak, no widzę, widzę.
Dziwne to jest, no ale nieważne, w każdym razie, a co...
Się tam jeszcze pojawia coś niebieskiego, też tam w drugim miejscu się tak przerzucało.
Tak. Jeszcze jest film, który to pokazuje, tylko czemu to powie ścina, to nie wiem. Tam przynajmniej na początku, albo to mi ścinało, no w każdym razie spoko. Naprawdę, podoba mi się.
Uuu, fajne, tam ten magazynek taki tak śmiesznie odizolowany od reszty był.
Jak odizolowane, no to to jest normalne.
Fajne. No, w sensie, no dobra, no ale tak kolorystycznie, tak wiesz.
No, no, no nie wiem właśnie, no ale dobra, to klikamy taki ulubione, chcesz, Gosia, tak? Myślisz?
Mm, no dobra.
Może być ulubione, dobra. To następny skin.
Może być.
Okej, zobaczymy, jaki będzie następny skin. Pathfinder. Ten chyba miałem skin, jeżeli dobrze pamiętam, to go miałem. I co ci podoba się?
Ten jest ładny, ale nawiązuje do... Dlaczego nawiązuje do geometrii jakiejś? A nie, dobra, to będzie coś z gwiazdami, tak? Tak.
Mm, tak, mi się wydaje, że z gwiazdami. Pathfinder to jest... Y... Jezu, jak on się nazywa? O Jezu, czekaj, dobra, translate, nie pamiętam, jak było Pathfinder po, po polsku, ale jakiś odkrywca czy coś takiego, nie? Czekaj. Pionier, o właśnie, pionier.
Pionier. No dobra.
Badacz i tak dalej, no, no to właśnie o to chodzi. I co?
No już mi się... Nie, ładny, podoba mi się.
Kolorystyka ci się podoba, czy coś byś zmieniła, bo jesteś dziewczyną?
No właśnie tak, kolorystyka tak, ale No dobra, niech będzie.
Mi się, powiem ci szczerze, że nie podoba to, że jakby on jest fajny tutaj na górze, ale już tutaj na dole, widzisz ta część? Co tutaj pokazuję myszką, widać na ekranie, też widać na ekranie. To mi się nie podoba, że ona jest takie, takie przejście z tego jednego koloru tutaj na taki. Nie wiem, czy ci się to podoba.
Nie no, kolory pasują do siebie, także spoko.
No nie no, pasują, tylko chodzi o to, że jest takie przejście duże, nie?
Jak dla mnie.
Ja nie wiem, ja takich przejść nie lubię jakoś super, a ty lubisz?
Tak, dla mnie spoko, mi się podoba.
No dobra, jest, jesteś dziewczynką, to ona się bardziej zna ode mnie, więc podejrzewam, że, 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 że jest lepiej, ale damy tak, jest spoko, jest ulubione prawdopodobnie, no bo
Kurczę, mam nagrane, że, że bardziej się znam od ciebie.
no na kolorach pewnie tak.
Wow.
O Jezu, co to, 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 to? Co to jest? <laughs> Jest,
Taki trochę za prosty, wydaje mi się.
jest okropny.
Czy po prostu, po prostu jest biały i to jest samo to już jest dziwne.
Jest okropny, są heksagony na to nałożone? To jest, to jest, Jezu, to ja bym to zrobił, a ja naprawdę nie potrafię.
Oj, oj, oj.
Okropny jest, naprawdę. Nałożony model, znaczy model, awatar C T ków, czy nie wiem jak to nazwać, U S P S, tutaj nie, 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 tu nawet nie ma co komentować, to wygląda okropnie.
No. Słabiutki. Nie, nie.
No w każdym razie jakby było cieniowanie i tak dalej, to może by był spoko ten skin, ale bez cieniowania wydaje mi się, że jest okropny jeszcze ten dół tutaj. Arr, nie wiem, straszne.
Nie, nie, nie.
Ne, ne, ne. A jak on się niszczy?
Grr.
Jak się zniszczy, to jeszcze jakoś wygląda, nie wiem, <laughs> wydaje mi się.
No, no tak, no bo się robi taki czarny, a taki biały to...
No dobra. No. Nie, ja kliknę nie, tym razem nie akurat.
Nie, dzięki, nie interesuje mnie to.
Podziękuję. Dobra, y...
Była taka reklama kiedyś.
no Pepe Bizon. Co myślisz o Pepe Bizonie?
E, no, czy no na pierwszy rzut oka spodobały mi się kolory, ale teraz jak się tak przyjrzałam, to tak troszkę dziwnie to wygląda.
Mi się wydaje, że on jest za ciemny, szczerze.
Znaczy no, to, to akurat dla mnie spoko, tylko nie podobają mi się te kształty.
Kształty ci się nie podobają? No też są jakieś dziwne.
Takie jakieś zarysowane, jakieś takie... No.
Nie wiem, w ogóle zero opisu, kurde, żeby tutaj zobaczyć, do czego powiedzmy, że nawiązuje, czy coś, bo nie wiem, no właśnie to jest też fajne, że te skiny nawiązują. Tutaj czekaj, musi się doczytać i tak dalej, okej, no nie wiem, co mają symbolizować te kształty, też mi się kojarzy trochę z graffiti w sumie, jak sobie tak myślę.
No właśnie, ja też nie, nie przypadam za czymś takim.
Ja też jakoś super nie przepadam za takimi właśnie kształtami.
Jakieś kanty, jakieś takie... No.
Ne, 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 ne. A mi się też kolorystyka nie podoba, taka mega ciemna, w sensie niebieski ciemny z, nie wiem, to ty wiesz jak się nazywa profesjonalnie niebieski ciemny, bo jestem facetem, to nie potrafię tak.
Granatowy? Ale to nie jest granatowy.
Może być. No nie wiem, jakiś ciemniejszy.
To jest taki ciemny turkusowy.
Możliwe, że tak, no i nie wiem, jakiś prześwit ta szary chyba z czarnym, coś takiego.
Tam jeszcze jakieś gwiazdki są na tym czarnym, a to brzydko.
No, takie... Mm, znaczy, mogłoby być ten jakiś niebieski skin czy coś może.
Nie.
Wydaje mi się. A klikamy nie czy tak, Gosia? Chyba nie.
Nie. Nie, mi się nie podoba.
Nie, dobra.
Nie.
To klikamy nie. Następny przedmiot w kolejce, okej. Okay. P dwieście pięćdziesiąt Earth Element. Ej, ten fajnie wygląda. Patrz, nawet gościu ma pokazane jak rysuje.
A mi się nie podoba. I znowu jest takie graffiti trochę.
No jest trochę graffiti, to prawda, ale tutaj mi się to podoba akurat.
Znaczy no, podoba mi się ten kolor zielony, ale ta kupa na środ-, ta kupa na środku też tak mniej, bo co to właściwie jest?
Mi się w ogóle podoba motyw tego.
To jest jakaś skała z okiem, która robi kupę tam na dole, widzisz?
Super, no, no w sumie to bardziej taka...
No właśnie! Tam jest na początku oko, a tam z tyłu jest coś, co się ukrusza z tyłu, więc co to może być?
To jest taka... No to jest taka skała w sumie, która ma przypominać worm, robaka takiego, nie? Podejrzewam. Ku, no mo, może kupę, nie wiem, ale... O, po... Jakie to jest, to jest fajne, zobacz.
<laughs> O matko.
Nie powiesz mi, że to nie jest fajne.
Nie, no jest fajne.
Jest bardzo fajny skin, serio, jest bardzo fajnie przemyślany ten skin. I ma ce- A nie, dobra, chciałem powiedzieć, że ma celownik, nie, to przecież środek, brawo IMIRR.
Śmieszny.
Inteligencja level dwieście tysięcy, naprawdę. E, nie wiem, ja, ja bym dał na tak, Gosia. W sumie naprawdę mi się podoba ten skin. Chciałbym go zobaczyć w grze.
No dobrze, to daj.
To dam tak. No nie dam ulubione, bo to by się nie podoba. Mogę dać tak, dobra, to dam tak w takim razie. E, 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 oj, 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 oj.
Oj. Oj, oj. Oj, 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 oj.
Oj, co? Czemu są w ogóle dwie kolorystyki?
Nie.
Bo ja tego nie do końca... Aha, bo to jest chyba...
Obie są brzydkie.
Oba są brzydkie, dziwne są, w sensie... To wygląda jak opona.
Takie... Nie, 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 nie.
<laughs> Zobacz, to wygląda jak opona, nie? W sensie felga bardziej.
No.
Chyba to felga jest. Jezu, nie jestem motoryzacyjnym chłopakiem. Ja jestem od niczego, bo nie jestem ani jak baba, ani nie jestem jak facet, który zna się na autach. O mój Boże, jestem okropny. No ale nie...
Ja też się nie znam na autach, także spoko.
No, a no, no to spoko, już teraz spoko, nie? To w ogóle nie są takie typowo, stereotypowo męskie rzeczy, nie?
No.
Eee,
No dobrze, ale ja też się nie znam na wielu kobiecych rzeczach, także spoko.
pewnie tak. No, mo- możliwe, że tak. Znaczy, generalnie skin nie jest jakiś super ekstra obrzydliwy, nie? Ale też nie jest jakiś wow.
Nie, mi się nie podoba. To jest jakiś kolor gluta w ogóle, jakaś opona na górze, jakaś dętka rowerowa. Nie, nie podoba mi się. Zupełnie mi się nie podoba.
Nie wiem, co to, nie wiem, co to jest za teksturka w sumie, tak się zastanawiam, co to jest za tekstura tutaj w środku. Z czegoś to jest, z czymś mi się kojarzy, ale nie wiem z czym, no ale...
Ja mam taką plastikową teczkę z taką teksturą.
No właśnie, to, to, to tak mi się kojarzy z jakąś taką teczką czy coś, nie?
No.
Że taką ma właśnie taki gradient czy coś takiego.
Biurową, coś taką, ne.
No takie, ne, lepiej nie, ne, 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 nie tutaj, klikamy, że nie.
Nie.
O, już koniec takich rekomendowanych rzeczy, to może sobie znajdziemy jakiegoś ładnego skina.
A ten bizon drugi nie był?
Był, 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 tak, e, tak samo jak to było.
Kiedy?
A nie, to...
Ale ja tego nie widziałam, tego drugiego, tego bizona.
A nie, to nie, ten bizon nie był, to możemy sobie zobaczyć, to nie, to...
No właśnie, ten następny akacz fioletowy też go nie było.
No nie, no to tam pełno rzeczy nie było, to są po prostu już jakby koniec tych rekomendowanych rzeczy było, nie?
Aha.
Bo na początku były rekomendowane rzeczy.
Aha. A ten mi się podoba całkiem, w sensie kolorystycznie mi się podoba.
No on jest taki mecha, nie wiem, coś takiego, nie? Taki mecha, mi się kojarzy z jakimiś takimi mecha rzeczami, nie wiem, takie... Nie wiem do czego to... Albo taki apokaliptyczny, o mecha apokaliptyczny, coś takiego, nie? To tak mi się kojarzy z jakimś, nie wiem, mm, Falloutem, z tym, jak to się nazywa?
No, nie wiem.
Taki stary film był i teraz grę zrobili o tym, Jezu, Waste? Nie Wasteland. Dobra, nie wiem, nie mogę sobie przypomnieć, co to było, ale to nieistotne. W każdym razie spoko jest, w sensie serio spoko jest. Taki mroczny. Nie, Gosia?
Mi się podoba. Mhm.
Może być. Dobra, to dajemy taki ulubione.
Ładna kolorystyka.
Weźmiemy sobie jeszcze jednego skina, żeby tak zobaczyć jakiegoś fajnego. Nie wiem. Szukaj, Gosia, wybieraj. O Jezu, co to, to za skiny w ogóle.
Ojejku. No.
To?
Wow.
To ci się podoba? Nie wiem, na ikonie wygląda...
Chcę zobaczyć z bliska, bo ja nie widzę na razie.
No dobra, o, o, o.
E, nie, nie podoba mi się jednak. Weź cofnij to.
Wygląda jak na jakimś L S D, ale wirus to jest.
<laughs> No właśnie, nie, nie.
Albo jak masz takie mroczki przed oczami, to to wygląda jak te mroczki, tylko że z kolorami.
Wirus.
Nie wiem, przynajmniej mi się tak kojarzy.
O, no, tak.
To takie, no coś takiego. Ten mi się wydawało, że będzie spoko, ale chyba też nie.
Mm.
To jest sticker, to może też nie.
A ten wyżej, na samej górze teraz jest po lewej?
Mm, to jest ten sam chyba.
Aha, to jest ten sam. Aha, dobra, to, to nie, dobra, okej.
Znaczy, no to jest ten sam skin jakby, nie? O, może tak.
No dobrze, to czy no jak są takie małe miniaturki, to nie Ej, patrz, różowy!
Tego widziałem, to sobie po... Gdzie?
To.
Biało-różowy, tak, autko.
Dobra, zobaczymy biało-różowy. To będzie ostatni skin na... E, to nie jest biało-różowy.
Ojejku, jest, o, jakiś taki biało-czerwony.
To jest... To krwi, krwinki te na oczu, no na oczach.
No. O nie, o nie, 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 nie podoba mi się. Nie, nie.
On wygląda jakby... Jakbyś, wiesz, jak masz toaletę i masz tą, por- to chyba porcelana jest, nie? I jak tą porcelanę rozbijesz, jakbyś walnęła ręką i by ci się krew wylała, to tak wygląda.
A, tak, ale nie, to takie oczko.
No to ja wiem, że to jest to, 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 ta taka krewka na oczku, w sensie, no te, jak to się nazywa?
A, nie. Krewka, naczynka, po, takie.
Naczynka, właśnie, naczynka. Bardzo dobrze, że mnie wyręczasz w tych słowach ciężkich. <laughs> Nie, to jest straszne, w sensie... To wygląda jak z porcelany po prostu.
Nie, kurczę, kurczę, nie, nie, cofnij, cofnij to.
Dobra, nie, to jest koniec, Gosia, to już koniec.
Już nie.
To był ostatni skin na dzisiaj.
No dobrze.
Przykro mi. Także to by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się.